No to co? jedenastego listopada, czas zacząć działania bojowe. Ty będziesz próbował obrotówami, ja zaczynam od normalnych gum. W tym miejscu szukamy szczupaków, a potem zaczniemy się bawić w szukaniu okoni. Bo ostatnio właśnie mniejsze na niego reagowały. Chcę po prostu sprawdzić, czy te w ogóle malutkie żerują, bo jak na razie to nie bardzo. Tam jeszcze kilka pomysłów mam na kombinowanie, żeby złoży-, złowić potwora w końcu. Strasznie frunął, nie? Siedzi. Mówiłem, że mniejszy, zobacz.
Będzie mniejszy chyba trochę.
No spójrz na to.
A, jest. A, to ta wędka jest taki dziwna, kurwa.
No jest czuła. Czyli to jednak kolor też robi swoje. Był. Ale mały.
Były?
Mm-mm. Zobacz. Oj, głąbie, chodź tu. Co ty robisz? Pogięło cię.
Dobra, to też tak. Siedzi?
Mhm.
O. Ładne?
O, raczej nie, ale większy od tamtego. Też mi się wydaje, że wymiarowy. Ja sobie tylko przyłożę. Spróbuj ten, właśnie od dna jechać. No, dwadzieścia dwa i pół. Trzymaj się. Dropshot?
Nie. I zaczęło się dropowanie. <coughs> Jest? Aj. Coś tam skubu. Nie są to giganty. Powiem ci, że tak chciałem się pozbyć tego Big Slit, ale stwierdziłem, że na razie zostawiam sobie, nie kupuję sobie żadnej innej wędki. Ona się na te kurde jednak wkurzam się czasem, bo rzeczywiście jak delikatnie biorą, to trzeba je porządnie zaciąć.
No ale to jest oczywiste.
Ale to jest też kwestia właśnie przyzwyczajenia się, że wiesz, że zmieniam wędkę, nie? Że wiesz, na tej mogę trochę delikatniej zacinać, bo, bo tak naprawdę jest sztywniejsza i te brania są bardziej wyczuwalne. A na Big Slicie yy, no muszę trochę mocniej, nie? Spoko. Szarpnąć. Ale mówię, moim zdaniem ona jest idealna do tych wszystkich dropów, bocznych troków, bo ona ma jednolitą pracę na całej długości. I to jest spoko.
Z tym już ją mam wyczutą trochę, wiesz, to też jest druga sprawa, nie? Że nowego kija się też trzeba nauczyć tak naprawdę. Na przykład tej drugiej okoniówki tak nie do końca jej jeszcze czuję, powiem ci. Niby czuję, ale tak wrażenie, że jeszcze chyba trochę za późno właśnie przycinam te ryby. Ale z... <laughs> No, co tu są?
Już?
No chodź. Mam wrażenie, że trochę nad dnem się ocknęły. Zaraz na jiga łowiłeś, nie? Nic, nic.
Tak, ale na
Jest. I tak teraz tak fajnie siadają na tą, na tą przynętę. W ogóle nie czuć skubnięcia, tylko taki czujesz tępy opór. Ale łyknął, jocie. Ten to już łyknął. Gdzieś się chłopiec odławił tą rybą. Tą gumką. Ale ładnie. Puszczaj. No patrz. No. Dobra, puszczaj ogon. No już, już. O, jest! Marek też ma dropa dzisiaj. Rybu. O, też.
Też kurde.
Taki, no.
Głodny.
Jest. No, spiął się? Jest. Jest. Gigant. No. I co, do słoika. Do octu. Okoń w occie. Nie wiem, czy jest coś takiego, czy takie jadają ryby.
Dobra, to co, jeszcze tam kilka rzutów, co? Bo tu jest bazowa, to tam wyjdzie nad wodą.
To... Gdzie tam?
W tamtą stronę jeszcze zobaczyć, co jest kurde.
No można, można.
Na tego flaka teraz macha?
Nie, teraz macham do takiego tego fioletowego właśnie, co mi dałeś. Do takiego, co jest fajny kolor, nie wiem co za kolor, taki, tylko taki połysk fioletowy, ale to jest
Znowu fajne.
fajne. No. Z tych tak zwanych kajtechów.
Co, masz tyle? <laughs> Jest. Gigant. Już czuję, że po prostu Moby Dick. Rozmiar. Jezus Maria.
Ale łowimy.
Ale łowimy, kurde. Dzieje się. Cały czas się coś dzieje. To jest... O, jest. Teraz w tej linii, nie? Czy coś tam... Ja sobie założę coś takiego bardziej klocowatego. Może taką grubszą. Albo jakąś grubszą.
Ach, był, był, był.
Na dropa?
Ty, co teraz? Co tu się stało? O panie, ale jaja.
Szczupak?
Nie wiem.
Uuu.
Chyba ją.
Dlatego nie ma okoni.
No, musimy się przestawić. To był szczupak.
Co?
To był szczupak. Ale jakim cudem to obciął, to jest też tajemnica Poliszynela.
Musiał, wiesz, się rozpędzić, nie? Jak stało?
Mówiłem.
Taka większy ten, czy technika.
No zacinaj, zacinaj.
To już się zahaczył, ale kurwa, jakbym pod lodem łowił jest.
Mhm. Bardzo ładnie.
Kurwa, złowiłem!
Bardzo dobrze.
Ale zobacz, jak łyknął, stary.
No.
Ja cię. Muszę włączyć kamerę, żeby... O! Będzie na puszki. Ciężkie czasy. Wracaj do wody, koleżko. Ale ja nie. Ale jednak faktycznie, bo ja mam haczyk na dropa, nie? Bo ty masz ten na...
Nie, nie, ja, tych też się używa, offsetów też się używa na dropshot, tylko ja mam duży hak. No wiecie, gdzieś go sobie przeplączę, ale z drugiej strony jeszcze jedną rzecz trzeba tutaj zrobić.
Ale fajnie zaatakował w ogóle, ale jak, w ogóle jaki to spoko jest, to kurde. W ogóle to jest tak większy kajtek, to nie jest ten malutki co...
No. No zobacz, ja też na takiego mam brania, tylko zobacz, jaki ja mam hak. To jest ta różnica, nie?
A, no tak.
Dawaj, dawaj, czyli jeszcze zaczęło się coś dziać, także machaj.
Jezu, w końcu otworzyłem wodę.
Wiesz, trzy cztery małe i nagle będzie duży, nie? Tak to...
Nie, na dropa takie duże myślisz?
Tak. Normalnie. One wcale daleko nie są. <clears throat> Już widzę je. Także kilka już tu mamy na pewno dookoła.
Mhm.
Myślę, że możemy parkować. I zobacz, już dwie łódki kolejne. A się zrobi tego trochę.
To mamy pewnie osiem metrów, co?
No jest osiem jeden równiuteńko pod nami.
Coraz lepszy jestem w tym oszacowywaniu po tempie spadania kotwicy.
Mm. Hmm.
No dobrze.
Mhm.
Ale to leci, Jezu. Fajnie. A to wziąłeś ławicę i pod ławicami, czy na dnie?
Nie, widziałem pojedyncze przyklejone do dna i jakieś nad dnem. No na pewno tutaj jakiś się kręci.
Siedzi. Ładny.
Nie jest najmniejszy.
Podbierak?
Poświęciłem trochę hamulec, bo to jest okoń na pewno. Już poczuję te uderzenia.
Ładnie walnął. Ładne zacięcie. No, pokaż się, pokaż się, kolego. Kurde, to mam do... Jest ładny konek, dobra.
No, jak na rybę dnia, spoko. Dzień dobry, panie okoń.
Pięknie. Ale ładny. Z trzydzieści pięć? Spokojnie, nawet po czterdzieści, co będzie miał?
Zaraz zobaczymy. Ale jest, jest już ryba. To już ci mówię.
No.
dziesięć, dwadzieścia.
No nie ślizgaj się.
Ile?
Już ci mówię. trzydzieści pięć.
Oczywiście na okonka.
Aha.
Ale zmieniam chyba.
Szybka fotka i wracasz, kolego, do wody.
O, bardzo ładny. No to woda otwarta, pięknie.
Mhm.
To w zasadzie co, po podniesieniu praktycznie, nie?
Półtora, dwa metry nad dnem. No i super. No, mykaj do siebie. Halo, okoń.
Co?
Na razie nie chcę uciekać, zaraz zobaczymy.
No, z głębokiej wody, nie?
Mhm. Mm, musi chwilę dojść do siebie. Dobra. A jednak jeszcze nie. Okej, poszedł. Hmm.
No, ładnie, ładnie.
To lecimy po kolejne.
Jest, aj!
Aha.
Ale na co by, ale ładnie przywalił, to też była ładna.
Spore mniej
Kurde.
No.
Widziałeś wędkę? <laughs> Ona się jeszcze tak nie ugięła nigdy.
Mam szansę na takie czterdzieści.
<laughs> Ona się jeszcze tak nie ugięła.
Na co?
No, tamte.
Bardzo dobrze. Walczymy dalej.
Wiesz, branie mega delikatne. I wiesz, zaciąłem tak trochę od niechcenia, nie?
Nie, nie, wszystko musisz mocno zacinać.
I dlatego tak po prostu, dlatego się spiął skubaniec. Blisko, słuchaj, są.
Mhm.
Uuu.
Na miejscowa znaleźliśmy okonki, coś nam puka, jedna ryba już padła. Łyk kawy i powrót do działań bojowych. No ale tutaj na pewno chwilę zostaniemy, bo coś tu się dzieje. Nie ma sensu zmykać tak szybko z takiego miejsca, w którym mm, są puknięcia. Szukać przynęt, szukać sposobów. No i gdzieś tam myśleć o wielkiej rybie. Taka prawda.
Tu na dropa jeszcze byłoby dobrze spróbować. Siedzi.
Ja pierdzielę, no ty to masz po prostu ten...
<clears throat> Mówiłem ci, że ten fiolet też działa na nie. Z dwa trzy metry nad dnem. Nie jest tak...
A to ciągle jest okonek?
Eee, nie. Fioletowy kajtek. Ten też nie jest aż taki mały.
Widzę właśnie. Zawsze po prostu podniesienie zezwa branie po prostu masakra. No dobra, no. Kombinujemy jeszcze.
Nie ma co kombinować, tylko trzeba łowić, Michał. Nie, spoko, tego do ręki wezmę.
Tak? O. Aj.
He, zobacz.
No. Piękna ryba. Oj, ale na żarty.
No już, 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 już. No grube są, oj, strasznie silne. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści pięć.
trzydzieści. Aha.
No nie, czekaj. Już, już ci mówię. Ale silny, Jezu. trzydzieści sześć. Pokaż się, skubańcu. I zobacz na to.
Aha.
Offset kajtek, osiem gramów czoburaszka. No trzymaj się.
Nic, zostaje tutaj przy porażce gramowej. Mi się podoba.
Uff. Spojrzałem na twoją wędkę.
No to samo miałem, kurde.
No, skupić się trzeba. Są dalej.
Ole. Czyli jeszcze są.
Oczywiście.
Na co?
Zaraz zobaczysz. <clears throat> Kurde, chyba największy.
Ten?
Tak mi się przynajmniej wydaje.
W takim razie?
No, jest piękny.
No ładnie, czterdzieści chyba, co?
Nie wiem, zobaczymy. No, ten już jest spory.
Uuu.
Jezu.
Stary. Nie, no po prostu masakra. Ale coś w ciemniejszych, czy bardziej takie błękitne? Ale błękitne.
Znowu ta sama przynęta.
A, no to, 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 to akurat to, czego nie mam, nie?
No co zaraz dostaniesz?
One to, to lubią chyba.
Ech, dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści.
trzydzieści dziewięć.
Nie no, trzydzieści dziewięć nie. Eee, trzydzieści osiem i pół nawet rzekłbym.
Pięknie. Na patelnię bierzemy, dawaj.
Chcesz jakąś fotę zrobić może przypadkiem? Do góry czasem, bo to jest nagrywanko.
Okej.
Poziomy.
Tak lepiej na Instagram robić w pionie, ale dobra.
No to możesz mnie też dać.
Raz. Dwa. Piękny.
Mówiłem, że jeszcze tu są. Fu, ale mnie ochlapał, kurde, <laughs> całą mordę mam w wodzie, kurka. Bez sensu. Uff.
Nie wiesz co, ja chyba, a może bym sobie wziął po prostu tego, co? Jakiegoś, kurde, to jest cudowny kolor.
Poczekaj, poczekaj. Uwierz mi, że to jest ten kolor. Jak masz ten kolor, to robią się rzeczy, o których się astronomom nie śniło. A o ile mnie pamięć nie myli, a rzadko to się dzieje. Daj mi minutkę.
To spoko, ja to jeszcze chwilę okonka martwego rzucę, bo jeszcze gdzieś...
Bardzo dobrze, świetny pomysł.
Co ty dajesz, to nie wierzę po prostu.
Mhm.
E. A ten chyba trochę mniejszy, co?
Nie.
Czy nie?
Jest cały czas ten sam rozmiar. Zobacz to.
Ja pierniczę.
Zobacz tam.
O kurde, stary.
Zobacz tam. Widziałeś to? Mówię ci, załóż tą gumkę, co ci wyłożyłem. Bo biorą. Cały czas tu krążą. Ten jest chyba najmniejszy.
No to stary, chyba tak się nie naokoniowałeś jeszcze w tym roku, co?
Chyba jeszcze nie. Ty, trzy dyszki i to jest...
Oj, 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 uważaj. A dobra.
Co ja mam?
Nie, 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 to
Trzymaj się, zią.
O kurde. Dobry dzień.
Bez hitu.
<laughs> Krążą dookoła.
Narodowe okonie.
Machaj, machaj.
To jest Ma- Marek, to są, wiesz, narodowe okonie. One na paradę przyszły po prostu.
Tak jest, tak jest. Okonie jedenastego września. Września, co ja mówię. List, listop, listopada.
Października.
Mówię ci, załóż tą przynętę. Tak, od razu. A tam jeszcze trzy go odprowadzały. Dwa mniejsze i dwa takie po dwadzieścia pięć, może trochę większe.
Co za po prostu. To jest szatnic, tak?
Mhm.
Małe szatnic. Nie widziałem w ogóle.
Sparkling, sparkling lean. Trudno znaleźć ten kolor.
Byłem ostatnio na... Pierwsze takie porządne, że wiesz, faktycznie po podniesieniu, dwa szarpnięcia i pięknie w opadzie pierdyknął, ale... No zaciąłem, ale za słabo jednak. Za słabo wziął, w sensie być może, wiesz, złapał. Jest. W końcu. No ale gigant to, to nie jest. No ale jest. I zobacz, i na offsecie okonek ten Marcinowy. Co prawda faktycznie to pierwsze zacięcie. Ui. To pierwsze zacięcie takie było.
Kurde, pięknie, ale wiesz, w ostatnim momencie zdążyłem. Nie, spoko, spoko, zobaczymy. Zaraz. Nie, wiesz, daj mi go wyciągnąć do góry. Mówiłem, że jeszcze coś tu się znajdzie. Uff.
No, głęboko wziął. No, tego koloru kurwa też nie mam. No nie masz więcej takich kajteków?
Mam. Zaraz ci dam. Czyli dalej są. Dobra, oddaj gumę. Zobaczymy, ile też masz. No znowu ładny. trzydzieści co? pięć. Piękna ryba jest?
Nie.
Trzymaj się, ziomku. Rośnij sobie. Na razie. Już ci szukam tej przynęty.